Dzień dobry, piękne głosy. Dzisiaj mnie wzięło na refleksję, na wspominki, można powiedzieć. Usłyszałam niedawno, że mi to jest tak łatwo, jeśli chodzi o głos, ponieważ zawsze miałam dobry, na pewno zawsze miałam dobry głos i po prostu nie rozumiem, przez co przechodzicie, kiedy uczycie się prawidłowej emisji głosu. Powiem Wam tak, że ja miałam ogromną chęć, żeby śpiewać. Kochałam śpiewać od dziecka, jak miałam 6 lat, 7 lat, 8, to już właściwie na tym skupiałam całą moją uwagę, jak tylko miałam na to czas. Moi rodzice mnie w tym bardzo wspierali. Natomiast jeśli chodzi o mówienie, tak, ja miałam zawsze mocny głos, dobrą dykcję, ale taką dykcję, którą też trzeba było udoskonalić. Ja zawsze reprezentowałam moją klasę jako narrator w przedstawieniach szkolnych, jak można było gdzieś wystąpić w jakimś przedstawieniu, najpierw klasowym, potem już w innych miejscach, nawet na koloniach, to ja się zawsze pierwsza zgłaszałam. Bardzo mnie to cieszyło, jak mogłam tym głosem coś zrobić, mogłam się pokazać w ten sposób. Też zresztą moją jedną z motywacji było to, żeby ludzie mnie widzieli i słyszeli. Bardzo mnie to od dziecka cieszyło, bo sobie coś tym oczywiście uzdrawiałam. Oczywiście wtedy nieświadomie doszłam do tego jakiś czas temu. Natomiast jeśli chodzi o mój głos, to mój głos nie brzmiał od samego początku perfekcyjnie i zresztą nie brzmi tak do tej pory i nie mam z tym żadnego kłopotu. Po prostu cały czas jestem w procesie, poprawiam to moje brzmienie, staram się mówić jak najbardziej wyraźnie, staram się mówić jak najbardziej taką barwą, która odzwierciedla mnie, jest autentyczna, głęboka i naturalna. Natomiast mój głos, kiedy byłam dzieckiem, kiedy byłam nastolatką, a nawet już kiedy byłam dorosłą kobietą, mój głos brzmiał zawsze bardzo miło. <laughs> Co to znaczy bardzo miło? Bo teraz wydaje mi się, że też jestem osobą otwartą, miłą i ten głos też brzmi miło, natomiast mój głos brzmiał bardzo jasno. I już Wam pokazuję, o co chodzi. Teraz podnoszę mój głos, teraz podnoszę, rozjaśniam moje brzmienie i to jest głos, który odzwierciedlał mnie właściwie, jak byłam nastolatką i jak byłam już dorosłą kobietą, tak mniej więcej do 30 roku życia. Ja mówiłam głosem jasnym podniesionym i zobaczcie, co ja teraz robię. W momencie, kiedy ja Wam pokazuję to brzmienie wyższe, to ja jakby się troszkę zaciskam, mój głos zmienia miejsce rezonowania, ponieważ już nie rezonuje w przestrzeni klatki piersiowej, a bardziej rozwibrowuje moją jamę ustną tym głosem, trochę zatoki. Więc on jest jakby taki jaśniejszy i brzmi bardziej jak mała dziewczynka, tak? To jest taki miły głos. I teraz zobaczcie, ja przestałam tak mówić właśnie dlatego, że zaczęłam uczyć się emisji głosu. Właśnie dlatego, że zrozumiałam, że to my decydujemy o tym, jak chcemy brzmieć. I jeżeli ja zdałam sobie sprawę już jako psycholog, studiując psychologię, że ja brzmię nieadekwatnie do mojego wizerunku, do mojego wieku, to ja zaczęłam się nad tym zastanawiać, co się za tym kryje. I zrozumiałam, że to, co się za tym kryje, to moje niedojrzałe podejście do życia. Ja, mając lat 26-27, czułam się jak dziewczyna, nie jak kobieta. I z tego, co wiem dzisiaj, pracując z moimi klientami, dosyć często my w momencie, kiedy nasz wiek już pokazuje, że jesteśmy osobami dorosłymi, my jeszcze czujemy się na przykład jak chłopak, jak dziewczyna, a nie jak dojrzali ludzie. I to bardzo często się odzwierciedla w naszym głosie, u mnie też tak było. Więc w momencie, kiedy ja zdałam sobie z tego sprawę, połączyłam kropki, zrozumiałam, aha, ale ja mam narzędzia do tego, żeby to zmienić. Co zrobić, żeby mój głos nabrał dojrzałości? Co zrobić, żeby mój głos obniżył się w brzmieniu? I co zrobić, żeby mój głos zaczął odzwierciedlać mnie, tak? Mój wiek, żeby mój głos był adekwatny do mojego wieku. Już takie głębokie rozkminki miałam no tak z 8 lat temu. Zaczęłam się zastanawiać właśnie, co spowodowało, że ja brzmię infantylnie i doszłam do wniosku, że brakowało mi dojrzałości, że to nie jest kwestia techniki, tylko brakowało mi dojrzałości, jakiejś takiej decyzyjności, wzięcia odpowiedzialności za moje życie i to się odzwierciedlało w moim głosie. Dzisiaj, kochani, tak bardzo osobiście Wam opowiadam, ale mam nadzieję, że na tym moim przykładzie wiele osób będzie mogło odnaleźć też u siebie podobne podejście, bo wiem, że moi klienci przechodzą przez to samo bardzo, bardzo często. I jeżeli w Twoim głosie brakuje głębi, jeżeli Ty brzmisz jak młodsza, młodszy o jakieś 10, 15, 20 lat, to co się za tym kryje, tak? I teraz powiem Ci technicznie, jakie kwestie mogą Ci pomóc, mogą Cię wesprzeć w tym, żeby Twój głos nabrał głębi, ale też powiem Ci o takich kwestiach bardziej dotyczących Twojej dojrzałości, dotyczących samoświadomości, bo Tutaj jakby z dwóch stron należy podejść do tematu, nie z jednej. Nie wystarczy Ci to, że nauczysz się oddechu brzuszno-żebrowego, który rzeczywiście bardzo wspiera nasz głos w tym, żebyśmy brzmieli głębiej, żebyśmy brzmieli dojrzalej. Jeżeli Ty masz głos podparty przeponą, jeżeli oddychasz torem brzuszno-żebrowym, czyli w trakcie wdechu rozszerzają Ci się żebra, uruchamia Ci się brzuch, a w trakcie wydechu Ty podpierasz głos przeponą, to wtedy Twój głos brzmi mocniej, głębiej, dojrzalej. Jak to zrobić? Uczę tego na moim kursie online Moc Twojego Głosu. Tam znajdziesz aż 4 lekcje, w których opowiadam o tym, jak oddychać przeponą, w jaki sposób podpierać głos w mowie i w śpiewie, żeby właśnie brzmiał mocniej i głębiej. W momencie, kiedy podpierasz głos przeponą, on brzmi znacznie niżej i znacznie mocniej, ale również to, co ma ogromne znaczenie, to to, żeby Twój głos w momencie, kiedy Ty fonujesz, mówisz, żeby wibrował, brzmiał, wzmacniał się w rezonatorze piersiowym. Czyli my mamy, kiedy mówimy, czuć taką delikatniutką wibrację w tej przestrzeni. Nie w tej przestrzeni, że wibrują nam zęby, gardło, jama ustna, tylko my, albo właśnie w tej przestrzeni, krtani, tylko my mamy jakby rozwibrowywać nasze ciało w klatce piersiowej. Bo my jesteśmy instrumentem, tak samo jak gitara ma pudło rezonansowe i tam się wzmacnia dźwięk pochodzący ze strun, tak? Tak samo nasze struny głosowe w krtani są bardzo maleńkie i jeżeli my nie wzmocnimy tego dźwięku, to brzmimy bardzo cicho. Więc jeżeli nasz głos rezonuje, wibruje w rezonatorze piersiowym, to wtedy brzmimy głębiej. Natomiast jeżeli rezonuje w rezonatorze głowowym, w przestrzeniach powyżej naszej krtani, brzmimy jasno, infantylnie, niedojrzale, nieadekwatnie. Prawda, że ten głos jakby trochę nie pasuje do mnie, do mojego wieku. Jest oczywiście bardzo miły, w dubbingu się bardzo przydaje, ale na co dzień odbiera mi klasę, odbiera mi taką kobiecość, dojrzałość, której ja chcę. Ja chcę, żeby to się wyrażało, ja chcę się wyrażać autentycznie, spójnie z tym, jak się czuję, spójnie z tym, jak wyglądam, tak? Nie odmładzam się moim głosem, w ogóle nie o to mi chodzi. Więc jeżeli my chcemy, żeby ten głos brzmiał głęboko, dojrzale, to tak jak mówiłam, przepona, rezonator piersiowy. Co nam jeszcze może podnieść głos tak technicznie? To zaciśnięte gardło, zaciśnięte szczęki. Jeżeli my się tutaj zaciskamy, głos się podnosi i też ten głos brzmi dosyć ostro i dosyć wysoko, dosyć jasno. Wszystkie te rzeczy techniczne pokazuję Wam w kursie Moc Twojego Głosu.
który znajdziecie podlinkowany pod tym filmem. Natomiast to, o czym opowiadałam na początku, to są jeszcze kwestie naszej świadomości, naszego podejścia do życia i w momencie, jeżeli ty się czujesz jak dziecko, cały czas jak dziecko, czujesz, że nie jesteś gotowy, gotowa na pewne decyzje życiowe, które w sumie mógłbyś już podejmować, ale ich nie podejmujesz. Jeżeli ty czujesz, że cały czas oddajesz odpowiedzialność za swoje życie komuś, tak? Na przykład osobie, do której przychodzisz na coaching głosu. Kiedy ja widzę, że mój klient przychodzi do mnie i mówi, po pierwsze jest 10 lat młodszy i mówi do mnie per pani, tak? To już jest dla mnie taki sygnał, okej, dobra. Po drugie, jeżeli, mimo że jakby proponowałam przejście na ty, tak? Po drugie, jeżeli ta osoba mówi do mnie, to niech mnie pani przypilnuje, tak, żebym ja nie popełniał tych błędów, to ja już mi się zapala taka lampeczka, bo ta osoba cały czas czuje się jak uczeń w szkole. Ta osoba mnie traktuje jako nauczycielkę i liczy na to, że ja tę osobę, tego człowieka przypilnuję, żeby ta osoba nie popełniała błędów, a ja przed chwilą pokazałam technicznie, co ta osoba ma zrobić, żeby ten głos brzmiał lepiej, tak? I ja wtedy mówię tak, hej, sam się pilnuj. Weź odpowiedzialność za swój głos. Bo jeżeli dorosły człowiek zdobywa informacje, bardzo proste, techniczne informacje, jak coś zrobić, żeby głos brzmiał lepiej, to dorosła osoba chce, sama wewnętrznie chce tego pilnować i wprowadzić ten nowy nawyk w życie. A jeżeli jest ktoś, kto mówi, niech pani mnie przypilnuje, to tam mamy jeszcze pewien rodzaj niedojrzałości, tak, w tym człowieku. Takie właśnie oddawanie odpowiedzialności. Niech mnie pani przypilnuje. Kochani, dorośli ludzie sami się pilnują. I takie malutkie rzeczy mogą się właśnie odzwierciedlać w naszym głosie, bo ta osoba właśnie przychodzi do mnie na zajęcia dlatego, że ma bardzo jasny głos. Nieadekwatny kompletnie do wieku. Głos u 30-letniego mężczyzny brzmi jakby to mówił nastolatek. Jest jeszcze taki rodzaj wypowiedzi właśnie oddający odpowiedzialność, tak? W momencie, jeżeli jest osoba, która jest już dorosła, od kilku lat jest dorosła i brzmi jak dziecko, ale znam też takie osoby, które mają lat 40-50 i brzmią infantylnie, brzmią jasno, brzmią jak dzieci, to najczęściej głos tylko odzwierciedla To, jak ta osoba się czuje ze sobą. Ten głos jest prawdziwy. Ten głos nie fałszuje, ten głos jest autentyczny. On autentycznie pokazuje, że ta osoba jest niedojrzała. I wtedy ja oczywiście pokazuję, podeprzyj przeponą, użyj rezonatora, otwórz gardło, otwórz szczęki, ale dopóki w naszym umyśle nie zmieni się przekonanie na własny temat, że hej, ja jestem dorosła, mam 40 lat, ja mogę mówić jak dorosła kobieta, tak? Jeżeli w naszym umyśle się to nie przekliknie, jeżeli my się cały czas czujemy, ja jestem dziewczyną, nieważne, jeszcze mam czas, niech ktoś inny coś za mnie zrobi, niech inni mnie nauczą, niech inni to zrobią, ja zapłaciłam, to niech ona to ogarnie. Jeżeli jest takie oddawanie odpowiedzialności, to to jest cały czas, kochani, o braku dojrzałości i ten głos to odzwierciedla. I uwierzcie mi, że w takiej sytuacji my cały czas z klientem pracujemy nie nad techniką emisji głosu, tylko nad uświadomieniem sobie tego, że już możesz wziąć odpowiedzialność za siebie, za własne decyzje, za własne życie, że nie musisz się podczepiać pod kogoś, żeby ta osoba ci pomogła, była twoim wsparciem, tylko ty możesz sam, sama, mając narzędzia, czyli odpowiednią technikę emisji głosu, zacząć wyrażać się głosem dorosłym, dojrzałym, świadomym. Tego Wam, moi drodzy, z całego serca dzisiaj życzę, żebyście odnaleźli we własnych głosach dojrzałość, świadomość, żeby te wasze głosy autentycznie wyrażały was. A jeżeli tak nie jest, jeżeli jest coś w twoim głosie, co brzmi w taki sposób, że cię to drażni, wkurza, to zastanów się, bo może ten twój głos jest właśnie prawdziwy. Może właśnie ten twój głos jest autentyczny i on autentycznie odzwierciedla to, że jeszcze czegoś o sobie nie wiesz, że jeszcze gdzieś brakuje świadomości. Uwielbiam głos za to, że on jak papierek lakmusowy odzwierciedla nas naprawdę. Życzę Wam, kochani, prawdy w głosie. Jeżeli sami chcecie odnaleźć taką odwagę w wyrażaniu siebie i bardziej zauważyć, jakie elementy w Waszym głosie odzwierciedlają Wasze niezauważone historie z przeszłości, to zapraszam Was na kurs online Twój głos to złoto, albo oczywiście na konsultacje do mnie. Odnajdziemy źródełka Waszych zablokowanych głosów. <laughs> Życzę Wam wspaniałego dnia i prawdy w głosach. Tych słyszanych od innych i tych wypływających z Waszych serc.